Tragedia! Pomyliłam się na ćwiczeniach z analizy matematycznej. Jak do tego doszło? Nie wiem. Opowiem o tym na koniec tego odcinka. A dzisiaj w odcinku funkcje cyklometryczne, czyli funkcje odwrotne do funkcji trygonometrycznych. Myślę, że omówimy arcus sinus i arcus cosinus. Zdradziłam już ich nazwy. Ale wróćmy do tego, co mieliśmy kilka odcinków temu, czyli do funkcji odwrotnej. Funkcja odwrotna to jest taka funkcja, że jeżeli mamy funkcję f, która prowadzi z x w y i jest bijekcją, czyli jest różnowartościowa i jest funkcją na, to wtedy f do minus pierwszej prowadząca z y w x mówimy, że jest funkcją odwrotną do f, jeżeli dla każdego x należącego do x i dla każdego y należącego do y f do minus pierwszej od y równa się x, wtedy i tylko wtedy, gdy f od x równa się y. Dobrze, i teraz będziemy szukać w tym odcinku funkcji odwrotnych do funkcji trygonometrycznych. Zaczniemy od sinusa. Y równa się sinus x, to jest nasza funkcja. Narysujmy sobie wykres funkcji sinus x. Mamy x, y, pi drugich, minus pi drugich, jeden, minus jeden. Dobrze. I teraz my chcemy znaleźć funkcję odwrotną. No i powiedzieliśmy, że funkcja odwrotna istnieje, jeżeli funkcja jest bijekcją. A my widzimy, że funkcja sinus x nie jest różnowartościowa. Na przykład dla tych xów przyjmuje taką samą wartość. Czyli nie możemy znaleźć funkcji odwrotnej do sinusa, ale możemy sinusa tak ograniczyć, żeby ta funkcja odwrotna istniała. Czyli będziemy teraz patrzeć na naszą funkcję f, daną wzorem f od x równa się sinus x, tylko ona nie będzie szła ze zbioru liczb rzeczywistych w, zer, w minus jeden, jeden, ale ograniczymy ją do przedziału minus pi drugich, pi drugich. Bo w tym przedziale, zobaczcie, funkcja jest różnowartościowa i jest funkcją na, jeżeli damy zbiór wartości minus jeden, jeden. Rozpatrujemy funkcję, która idzie od minus pi drugich do pi drugich w przedział minus jeden, jeden. Wtedy nasza funkcja i dana jest wzorem f od x równa się sinus x. Wtedy jest bijekcją. A jak jest bijekcją, możemy ją odwrócić. I teraz jak odwracamy funkcję? Znajdziemy sobie funkcję odwrotną. Czyli z tego wzoru powinniśmy wyznaczyć x. To jest właśnie funkcja arcus sinus x, czyli y równa się arcus sinus x. To jest taka funkcja, która jest funkcją odwrotną do sinusa, prowadzi Z minus jeden, jeden w zbiór minus pi drugich, pi drugich. Czyli pamiętacie, w funkcji odwrotnej dziedzina zamienia się ze zbiorem wartości miejscami i z naszego wzoru wyznaczamy x, i to jest wzór na funkcję odwrotną. Później zamienialiśmy te literki miejscami. Czyli y równa się arcus sinus x. Może powinnam napisać, że f do minus pierwszej od x równa się arcus sinus x, no ale taką, taką funkcję teraz będziemy rozważać. To jest funkcja odwrotna do sinusa. Co to znaczy, że y jest równy arcus sinus x? To znaczy, że x to jest sinus y. Czyli jeśli y to jest arcus sinus x, to x to jest sinus y. Tylko uwaga, pamiętajmy o tym, że jaka jest dziedzina i przeciwdziedzina. Dziedziną arcus sinusa jest minus jeden, jeden, czyli x musi być z przedziału minus jeden, jeden, czyli to, co jest tutaj w środku w sinusie, będziemy sprawdzać, czy zawsze jest między minus jedynką a jedynką, a y, i to też jest ważne, tutaj mieliśmy przedział minus pi drugich pi drugich, czyli będziemy wybierać takie y, żeby były w tym przedziale. Zaraz zobaczymy na konkretnych przykładach. Ale zanim przejdziemy jeszcze do przykładów, zobaczmy, jak wygląda wykres funkcji arcus sinus x. Ja rysuję go zawsze tak. Na pewno przechodzi przez zero, ma być między minus jedynką a jedynką. To jest tak, jakby miejscami zamienić te osie oraz narysować y, wykres symetryczny do prostej y równa się x, bo pamiętacie, że wykresy funkcji odwrotnych są symetryczne względem prostej y równa się x. Jeśli narysowalibyśmy prostą y równa się x, to musimy odbić to, co jest tutaj, właśnie symetrycznie. Jak to będzie wyglądało? Zbiór wartości będzie między minus pi drugich a pi drugich. Co się dzieje w jedynce? W jedynce, czyli gdy x jest jedynką, to sinus jakiego kąta z tego przedziału daje nam jeden? No sinus pi drugich. Czyli y jest wtedy pi drugich, a dla minus jedynki mamy minus pi drugich. I arcus sinus x wygląda tak. Podpiszmy, y równa się arcus sinus x. I jest do zapamiętania taka funkcja. Dobrze, to teraz idziemy dalej. Przeanalizujemy sobie, jak wygląda funkcja arcus cosinus x. Aby zrobić funkcję odwrotną do funkcji cosinus x, powinniśmy zagwarantować sobie, że w ogóle możemy to zrobić. Jak wygląda wykres funkcji cosinus x?
Minus pi drugich, jeden, minus jeden. Na x-ach zaznaczyłam minus pi drugich, pi drugich i wiadomo, funkcja jest okresowa, czyli i tak dalej, i tak dalej, a na y widzimy, że przyjmuje wartości między minus jedynką a jedynką. Od razu widzimy, że funkcja y równa się cosinus x, jak popatrzymy ze zbioru liczb rzeczywistych w rzeczywiste albo w minus jeden, jeden, na pewno nie jest funkcją różnowartościową, bo na przykład dla tych dwóch x'ów, które byśmy wybrali z tej i z tej strony, mamy tę samą wartość. Chcemy, żeby to była funkcja różnowartościowa. Stąd musimy wybrać przedział, do którego ograniczymy naszą funkcję cosinus x, tak, żeby była to funkcja właśnie różnowartościowa. I zobaczcie, wybieramy tutaj od zera do pi, bo w tym przedziale funkcja będzie różnowartościowa. Czyli jeżeli na naszą funkcję f od x równa się cosinus x patrzymy, że idzie ze zbioru liczb rzeczywistych w zbiór, nie wiem, minus jeden, jeden albo zbiór liczb rzeczywistych, to ona nie jest różnowartościowa. Ale jeśli popatrzymy na tą funkcję, że zawęzimy ją do przedziału od zera do pi, w przedział minus jeden, jeden, to ta funkcja jest bijekcją, bo jest różnowartościowa i jest na, czyli dla każdego y z tego przedziału znajdziemy takiego x z tego przedziału, że y równa się f od x. Dobrze, to teraz idźmy dalej. Czyli zawęziliśmy już naszego kosinusa. Teraz chcemy znaleźć do niego funkcję odwrotną. Jeżeli chodzi o wykres, to znowu wykres będzie symetryczny względem prostej y równa się x. Ta funkcja odwrotna ma wzór y równa się arcus cosinus x. Tak ją nazywamy, czyli y równa się arcus cosinus x. Wtedy i tylko wtedy, gdy x równa się cosinus y. Tylko uwaga, skąd bierzemy x i skąd bierzemy y. X tutaj to jest dziedzina cosinus, arcus cosinusa. A co jest dziedziną arcus cosinusa? No to, co było zbiorem wartości w tej naszej funkcji f. Czyli patrzymy teraz, ta funkcja arcus cosinus x, powiedzmy, że nazwę, może tu ją opiszemy. Jeżeli naszą funkcję f od x nazwiemy arcus cosinus x, to ta funkcja, zauważmy, że idzie z przedziału minus jeden, jeden w przedział zero pi. Czyli ten x, który jest tutaj, musi być wzięty ze zbioru minus jeden, jeden, z przedziału minus jeden, jeden, a y, który tutaj będzie, czyli f od x, będzie z przedziału od zera do pi. Czyli x u nas jest z przedziału minus jeden, jeden, a y jest z przedziału od zera do pi. Wtedy, jeśli y to jest arcus cosinus x, to x musiał być cosinus y. To zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądało na wykresie.
Tu są x, tu są y. Co będzie się działo w zerze? Czyli gdy na pewno x mamy rozważać tylko między minus jedynką a jedynką. Mamy zero, pi drugich, pi, no i niżej byłoby minus pi drugich, symetrycznie i tak dalej. I teraz jak rozważyć te takie chociażby trzy punkty? Chciałabym za x wstawić zero, czyli interesuje nas, ile jest równy arcus cosinus zera, czyli y równy arcus cosinus zera. To znaczy, że cosinus y musi być równy zero. Ale takiego y, żeby był z odpowiedniego przedziału. Czyli jaki y z przedziału od zera do pi da nam cosinus równy zero. No, y równy pi drugich. Czyli dla x równego zero y będzie pi drugich. Teraz, jak znaleźć y, żeby arcus cosinus był równy arcus cosinus jeden? No szukamy takiego y, że cosinus z tego y jest równy jeden i ten y jest z dobrego przedziału, czyli od zera do pi. Gdzie od zera do pi cosinus y był równy jeden? No w zerze. Czyli dla jedynki, gdy x jest jeden, y ma być zero. Czyli mamy tutaj. Sprawdźcie sobie, że dla minus jedynki to będzie pi. No bo cosinus pi minus jeden. Widzimy to na wykresie. Teraz możemy już narysować wykres funkcji arcus cosinus x. Wiemy, że on, że przechodzi przez te punkty i wiemy, że jest symetryczny względem prostej y równa się x do tej części. Czyli to jest y równa się arcus cosinus x. I teraz bardzo ważna rzecz, tą, którą robimy tutaj. Jak szukamy wartości tych funkcji cyklometrycznych, to pamiętajmy o tym, że te y muszą być z odpowiedniego przedziału. A o tym zapomniałam, przeszłam do następnego zadania i nie sprawdziłam na ćwiczeniach. Co prawda był to przykład z arcus cotangensem, ale to samo moglibyśmy pokazać dla arcus cosinusa. I arcus sinusa zresztą też. Najpierw taki przykład dla arcus sinusa. Ile będzie równy arcus sinus jednej drugiej? No nie wiem, ile to będzie, to będzie jakiś y. Pamiętajmy, że to, co tutaj jest, musiało być z przedziału od minus jeden, jeden. Ok, jedna druga należy. A to, co jest w zbiorze wartości, musi być z przedziału od minus pi drugich do pi drugich. Teraz arcus sinus x równa się y wtedy i tylko wtedy, gdy sinus y równa się jedna druga. To akurat jest prosto. Bierzemy y równe pi szóstych. Tak, w pierwszej ćwiartce sinus jest dodatni. No i zobaczmy, że y jest równy, jest w tym przedziale.
No bo tak naprawdę sinus y jest równy jedna druga, to powinniśmy sprawdzić pi szóstych i pięć szóstych pi i dodać do tego dwa k pi i sprawdzić, które wpada w to. Tak? Jeszcze raz, gdybyśmy rozwiązywali takie równanie trygonometryczne, to mielibyśmy rozwiązanie z pierwszej ćwiartki, to jest pi szóstych plus dwa k pi lub y jest równy pi minus pi szóstych, czyli pięć szóstych pi plus dwa k pi, ale my powiedzieliśmy, że nasze rozwiązanie ma być, czyli y ma być z przedziału od minus pi drugich do pi drugich. To tutaj dla zera jest pi szóstych i wpada, czyli y równa się pi szóstych jest ok. Dla jedynki już jesteśmy za daleko, za, dla minus jedynki jesteśmy poza przedziałem. I tutaj dla pięć szóstych pi też już jesteśmy poza przedziałem, yy, który kończył się na pi drugich. Czyli to jest jedyne rozwiązanie stąd i to jest właśnie arcus sinus jednej drugiej. I błąd, który był na ćwiczeniach, którego nie mogłam przeżyć przez cały dzień, był taki. Powiedzmy, że tutaj mieliśmy, mielibyśmy mm, arcus cosinus z minus pierwiastek z trzech przez dwa. Coś takiego mielibyśmy policzyć. No i powiedzmy, że powie-, a dobra, no to jest y, czyli szukamy takiego y, żeby cosinus y był równy minus pierwiastek z trzech przez dwa. I teraz myślimy sobie tak, no to ten podstawowy kąt taki y zero z tabelki, gdzie cosinus był równy pierwiastek z trzech przez dwa, no to jest pi szóstych. Ale ma być ujemny, to zrobimy sobie, że jest to ćwiartka, mm, gdzie cosinus jest ujemny w drugiej ćwiartce i w ćwiartce trzeciej. Yy, to zróbmy pi plus pi szóstych, czyli siedem szóstych pi. Na przykład. Nie? Bo przecież zobaczcie, że to byłaby prawda, bo cosinus siedem szóstych pi to jest cosinus pi plus pi szóstych, czyli jestem w trzeciej ćwiartce, w trzeciej tylko tangens i kotangens, czyli to jest minus cosinus pi szóstych, czyli minus pierwiastek z trzech przez dwa. Ok. No i koniec. Y równa się siedem szóstych pi, czyli arcus cosinus minus pierwiastek z trzech przez dwa to jest siedem szóstych pi. To sprawdźmy, z jakiego przedziału miał być y. Uwaga! W arcus cosinusie y miał być z przedziału od zera do pi. Czyli nie wystarczy, żeby cosinus y był równy minus pierwiastek z trzech przez dwa, tylko jeszcze y musi być z przedziału od zera do pi. No a siedem szóstych na pewno nie jest z tego przedziału. Czyli tak nie powinniśmy tego zrobić. Tylko jeśli szukamy, to szukamy takiego kąta, żeby cosinus y był równy minus pierwiastek z trzech przez dwa i y był z przedziału od zera do pi. Jak to zrobić? Pomyślmy. Tutaj już wyznaczyliśmy sobie y zero, to jest pi szóstych. Ten budzik oznacza, że muszę się spieszyć.
Jestem znowu i już powoli kończymy. Jeśli rozwiązywalibyśmy takie równanie trygonometryczne, to wzięlibyśmy y z pierwszej, z drugiej ćwiartki i z trzeciej. W drugiej ćwiartce to będzie pi minus pi szóstych, czyli to będzie pięć szóstych pi plus dwa k pi lub y równa się z trzeciej ćwiartki siedem szóstych pi plus dwa k pi. K należy do całkowitych i dodatkowo, a tu napisałam, że k należy do całkowitych, mam nadzieję, że to powiedziałam, ale teraz dopisuję. I dodatkowo y, musi być y z przedziału od zera do pi. To jak teraz sprawdzicie, to w tym przedziale nie będzie siedem szóstych pi, tylko y równa się pięć szóstych pi. Czyli arcus cosinus z minus pierwiastek z trzech przez dwa to będzie minus, nie, nie, nie minus, tylko będzie pięć szóstych pierwiastek, czyli równa się pięć szóstych pi. To jest wartość tego arcus cosinusa, czyli nie dość, że cosinus y miał być minus pierwiastek z trzech przez dwa, to druga rzecz, która tutaj była istotna, że y miał być z przedziału od zera do pi i o tym pamiętajmy, a na ćwiczeniach robiliśmy, zdaje się, arcus cotangens z minus pierwiastek z trzech. I tam mm, wypisaliśmy rozwiązanie, ale zapomnieliśmy o tym, że arcus cotangens to też zbiorem wartości, nie jest zbiór liczb rzeczywistych. Tylko od zera do pi i trzeba było to sprawdzić. Ok, ale o arcus tangensie i arcus cotangensie powiem w następnym odcinku.